Pamiętam, jakby to było wczoraj, gdy powiedziałem mojemu przyjacielowi Bartoszowi pewną rzecz. Mijały wtedy nasze ostatnie wspólne tygodnie z wieloletnich studiów w Oksfordzie. Z dumą stwierdziłem:
Wiesz, uważam miniony rok za najlepszy w całym moim życiu.
A dlaczego? Cóż, nie potrafiłem wtedy jeszcze świadomie nazwać stojących za tym powodów. Fast forward kilka lat i dziś już rozumiem. Miałem ogromną wolność i dowolność w badaniach, które wtedy na co dzień prowadziłem. Coś mnie zainteresowało i to dalej zgłębiałem. Wgryzałem się, aż poczuję to całym ciałem. Mogłem się na nowo cudownie gubić, a potem odkrywać ścieżki wyjścia z sytuacji problemowych. A dziś? Dziś zacząłem czuć zagubienie w tym pełnym naukowości i technologii świecie. Dlatego tworzę filmy, gdzie w namacalny sposób wyjaśniam rzeczywistość, głównie z perspektywy nauk przyrodniczych. Skąd wiemy, że atomy istnieją? Dlaczego Księżyc nie spada na Ziemię, a inne ciała tak? Jak działają fale radiowe, a zatem i twój telefon? Dlaczego na Mount Everest nie można zaparzyć herbaty? Skąd wiemy, ile to jedna sekunda? No i najważniejsze, skąd wiemy, że wiemy? Powierzchowne odpowiedzi mnie nie interesują. Tym kanałem pragnę stworzyć środowisko, które pomoże zrozumieć nam otaczającą nas rzeczywistość, a także zachęci do kwestionowania tego dającego bezpieczeństwo zastanego.
Chodź, wyrusz ze mną na przygodę, gdzie odkryjemy, jak działa nasz świat. A dlaczego uważam te rzeczy za takie ważne?
Prometeusze, świadomie bądź nie, motywowani są zamówieniem swoich czasów. Czasem mam wrażenie, że ludzkość zachłysnęła się tymi pięknymi, naukowymi nazwami rzeczy. I to do takiego stopnia, że niektórzy stracili świadomość, jak ciężko nowicjuszom się do nich przedrzeć. Podczas studiów inżynierii w Oksfordzie nauczyłem się wielu rzeczy. Począwszy od elektrotechniki, przez mechanikę płynów, aż do geotechniki. Jednakże to, co najbardziej na mnie wpłynęło, to seria wykładów o moralności zawodu inżyniera w dzisiejszym świecie. Zrozumiałem wtedy, że pasjonują mnie nie tylko matematyczno-fizyczne równania, ale także szerokie i wielokierunkowe spojrzenie na świat. Spojrzymy więc z lotu ptaka na naukę, obejmując humanistyczne, historyczne i filozoficzne perspektywy. Dzięki moim filmom zyskasz świadomość dziejowości. Zrozumiesz, jak osiągnięcia ludzkości pozwoliły nam przeskoczyć od niczego do dziś. Chcesz zdobyć dojrzałe spojrzenie na to, jak systematyczne badania naukowe pozwoliły nam w kilkaset lat przejść do tego? Naprawdę fascynuje mnie to, że kiedyś było nic i teraz jest coś. Odstawmy na chwilę lucyferyczny rozwój nauki i technologii. Skupmy się na głębokim zrozumieniu fundamentów naszych systemów wiedzy. Nie będę na prawo i lewo rzucał pojęciami takimi jak kwarki, akceleratory cząstek czy E równa się mc kwadrat.
Zamiast tego wejdziemy w buty tych kroczących przed nami, pionierów próbujących ujarzmić te wspomniane pojęcia. Poprzez archeologię pojęć i idei wspólnie dokopiemy się do źródeł wiedzy dziś traktowanej za pewnik. Czy Twoja optyka na świat opiera się na wierzeniu, że coś jest i tyle? Chciałbym, abyście razem ze mną wiedzy doświadczyli i poczuli. Lecz zanim zasubskrybujesz, okulary ochronne konieczne, bo czeka dużo eksperymentów. Według kwestionariusza MBTI posiadam najrzadszy z 16 typów osobowości. No i co? No niełatwo jest być mną. Ciągle poświęcam mnóstwo energii, aby móc odnajdywać spełnienie. Zdaję sobie sprawę intelektualnie, emocjonalnie, że moim przeznaczeniem jest rozpalanie iskry świadomości w innych na temat spuścizny ludzkości. Bóg wie, co jeszcze przyjdzie nam robić, ale ja wiem jedno. Na ścieżkach schodzących z utartego szlaku czeka dużo niełatwych wyzwań. A jak się spalimy, latając za blisko słońca? Heh, trudno. Wstaniemy, a w cieniu otrzepiemy się z popiołów i wyciągniemy wnioski. Subscribe and become a phoenix.